I just wanna feel your love. I just wanna feel your love.
Yo, siemano, ja jestem Yoshifan Gaming i witam was dzisiaj na podsumowaniu roku 2021. Tak więc to lecimy. Chodzę sobie na kanał, na YouTubie. Kanał sobie wchodzę. Dobra, tak więc tak. Więc dzisiaj będziemy sobie oglądać nasze filmy z 2021 roku. Z całego. Nie będziemy wszystkich oglądać, a zaczniemy od pierwszego aż do ostatniego. Tutaj rok temu, rok temu, rok temu. Rok temu, rok temu, rok temu, rok temu, rok temu. 13 grudnia. O! Pierwszy odcinek w tym roku. 4 stycznia 2021.
I just wanna feel your love.
Moje intro.
I just wanna feel your love.
Czekaj, czekaj, czekaj! Zostaw suba pod tym filmikiem, bo większość widzów nie subskrybuje mojego kanału. Zobaczcie na to. I musicie zostawić teraz, w tej chwili subskrypcję na tym kanale.
No i w tym filmie to ja się inaczej przywitam. I to jeszcze na moim starym laptopiku.
Więc dobra, przechodzimy do odcinka.
19 FPS-ów.
Siema, jestem Yoshifan Gaming, a dzisiaj wam pokażę.
Jezu. Ale mój stary laptop tak lagowało na nim, że...
Już osiągnął 2000 wyświetleń, to pierwsze, co ja tutaj czyszczonko zrobiłem, chodzimy takie coś.
Tak, czyszczonko tutaj zrobiłem.
Kontrola konta użytkownika.
Teraz przejmujemy YouTube. Tutaj lagi. Boże, jak to lagowało mój stary laptopik, kurde. Tutaj Elwida. I też będziemy czytać komentarz. Wojteku! Każdy może zejść na wielki brach. Enlist. Prawo autorskie, usuń to. No jasne, że nie. Nie no. Tutaj ten oto mój odcinek już na...
4 luty. Już na tym moim kompie, co teraz mam, to nagrywałem.
I just wanna feel your love.
Moje intro.
I just wanna feel your love.
Wojak Games! To był jeden z moich ulubionych widzów. Dobra, zostaw mi łapkę w górę i suba. Dzięki Wojak Games, dzięki, dzięki, tylko mi tutaj mikrofon słabo działał. Tutaj. Taki oto.
A dzisiaj pokażę wam, jak zbudować nowoczesny domek o wymiarach 8 na 11. I tak, jeżeli oglądacie ten film, to macie zasubskrybować ten kanał i to z dzwoneczkiem.
I tak, tutaj piszcie te komentarze. Dizowski, dzięki za pomoc. No, dzięki za pomoc. Są brzydkie, nie są brzydkie, są.
I zostawić łapkę w górę, jeżeli chcecie na kolejny odcinek z Minecraft.
Discord nie działa.
Więc tak.
Dobra, więc teraz tutaj Discorda macie jakby co w linku w opisie. Macie Discorda w linku w opisie jakby co. Ten kanał link zawsze działa. To jest Cyberpunk.
No i
Już na tym PC-cie to nagrywałem moim. Więc co to mam?
w komentarzach, czy odcinek był fajny.
No. No, moja ulubiona gra.
Nie chcę synchronizowania, czy zgubiłem zapomniałem.
Cyberpunk.
Akurat. No to
O! To jest Cyberpunk. Moje odcinki macie
O, zaczęło się. Haha.
dwie łapeczki w górę, dzięki.
I teraz ten filmik.
Teraz tutaj to widzę.
Głośność.
Dzień dobry, Night City.
No i to mi się...
A więc widzicie!
30 zgonów to wynik wczorajszej
Teraz!
O, no grubiutko. Tutaj to mamy ten cyberpunka. Moje stare stanowisko gamingowe.
Przepraszam, ale oryginalny film został usunięty.
No i mój PC, który teraz mam.
No i tak.
Tylko teraz to ja mam biurko gamingowe.
I yo siemano, ja jestem Yoshifan Gaming, a dziś...
No, moje przepiękne, przypomniały mi się stare czasy. Tutaj odcinki z Cyberpunka. Ale tutaj ktoś napisał komentarz. No, dzięki stary. Dzięki MRP Luka. To ja oglądam jakieś te memy.
Wchodzimy na ten Innovative Online Industries. Wpadnijcie na niego, zafollowujcie mnie na Twitterze, jak i na Instagramie. Także co, lecimy.
O kurde.
To jest jakieś anime. Dobra, anima. Wrzutaj anime.
Hej.
Dobra, jakieś. Dobry to jest.
To ja, Informate.
<laughs> Jakie to jest dobre.
Dobry.
Ej, no, dobre, ej, to było dobre. A więc tutaj mój survivalowy domek. No dzięki, Wojak!
Wanna feel your love.
Tutaj Wojak Games napisał dzięki, Wojak Games. <clears throat> Tutaj znowu wróciłem do serii z Cyberpunka. W przyszłym roku naprawdę wznawiam tą serię, widzowie. Tutaj tutaj to. Tutaj PC Building Simulator. Dzięki, Wojak Games. Tutaj nie. Tutaj mój piękny domek. Dzięki, Suzanku, za ten komentarz. Enlis, tobie też dziękuję. Tutaj te memy, ładny most, domek. Tutaj te grzybowy domek. A to w ogóle to nikt już, tego to w ogóle nikt nie ogląda. 22 marca. Film jej. Tutaj to. Tutaj jakiś typ mi napisał komentarz z brzydkim oczywiście nie brzydkim. Tutaj już moje, które czytałem. Dzięki, Minty Grill BSP za napisanie tego komentarza, więc DZK. Smutna informacja.
Cześć, siema widzowie, a więc już siemano, ja jestem Yoshifan Gaming i chcę wam
Susa coś tutaj napisał. Smutna informacja. Minecraft Magma Escape. Ale słaby komp. Chłopie!
I just wanna feel your love.
Elis! Sam! Chyba twój jest słaby. <laughs> Ta jasne, jak może być słaby. A więc tak. Tutaj to za free. Dzięki, ziomek 11. Link nie działa, bo już nie wiem, ktoś to usunął, nie wiem, co się tam stało. Tutaj mój domek. Emilia, dzięki. Cześć, Jos, niezła wideo, niesamowita produkcja wideo. Bardzo lubię twoje wideo. Szkoda, że nie jestem taki dobry jak ty. Muszę literówka. Tutaj to Blender, nikt nic nie napisał. Lody ekipy. Pycha. Jesteś super, racja jest super.
Ja siemano, ja jestem już.
Dzięki. To dobra. Tutaj problem, którym nic nie napisał. Windows 11. Dzięki Wojek Games XD napisałeś. Tutaj, więc macie burza, burza, ale i problemy z Discordem, to ja to wiem.
Jestem Yoshifan Gaming, a dzisiaj pokażę suba, jeżeli... Dobra, prawie.
Ole burza.
Wow, ale dobre, widzowie. Ale dobre. Powiem wam, widzowie, że jest tutaj moja mama i tata ze mną. To widzowie. To ja wasz ulubiony youtuber.
Ale dobre.
O. Boom, będzie. Dobra. Wow, my god, widzowie. Wow.
Ale mocno.
Ja to będę nagrywać, widzowie. Mój tata idzie z siostrą.
Dobra, więc burza, burza. Tutaj mały domek. Dzień przed wylotem.
I just wanna feel your love.
O! A co to oznacza? Ty po polski nie umiesz mówić. Czyli po polsku. Ahoj, Jos! Piękne wideo, a uzna wideoprodukcja. Velmi sa patrzia wasze widea, szkoda, że nie są takie dobre ako wy. Co to oznacza?
No wiesz, wklepiej w Google tłumacz. Słowacki!
Cześć jo, ładne wideo i niesamowita produkcja wideo, naprawdę lubię twoje filmy, szkoda, że nie jestem tak dobry jak ty, uśmiechnięta buźka.
A, dzięki.
Yo siemano.
To dobre. Tutaj te lądowanie, ale tu się zabrudził basen ogrodowy.
Siemano, ja jestem Yoshifan Gaming, a dzisiaj pokażę wam mój basen.
No patrzcie. Patrzcie, jaki basen mi się tutaj zabrudził latem. Zupa, fajnie. Basen tutaj Pop It, 11 września. Tutaj wakacje, pierwszy odcinek. Ten dzień to akurat dostałem świadectwo z paskiem. To trochę mi lagowało. Nie wiem, jaki jest tego powód, ale nie wiem, czy ja coś źle nie ustawiłem. Ale tutaj miałem tylko tyle FPS-ów, bo shadery. Na innym filmie się coś... Dobra, ja go nie...
Yo siemano, ja jestem Yoshifan Gaming, a dzisiaj pokażę wam, jak zbudować ładny domek w skale w Minecraft.
O! Ja nie skopiowałem tego, tylko wziąłem pomysł.
Także co, lecimy. No i tak, zostawcie suba pod tym filmem, jeżeli wam się on spodoba.
Pierwszy komentarz, dzięki Wojak Games.
Łapkę w górę też, jeżeli wam się spodoba ten dom.
Dzięki Wojak Games za ten domek. Tutaj to. B, B, B. Moje stanowisko gamingowe 150
Yo siemano, ja jestem Yoshifan Gaming, a dzisiaj pokażę wam moje...
sub special. Wygląda trochę jak teraz, tylko że tutaj mam PS4 u siebie w stanowisku gamingowym, widzę. Tutaj co my tu mamy? IC Piast.
Yo siemano, ja jestem Yoshifan Gaming, a dzisiaj oglądam sobie pociągi na dworcu kolejowym Bydgoszcz Główny TLK stoi.
Tutaj IC Piast. A to co jest?
Jedzie. Dobra, jedź na ten B. Jest to EP09 jedzie. EP09007. Jedzie! O jest! No jest!
EP09! Kurde, jaka lokomotywa, fu. Jezu, no, nieźle. Tutaj jak uruchomić EU07?
No i wpadnijcie na jego Discorda. Także tak. Lecimy bez przedłużania.
Tutaj wagony jadą same, tutaj N57. Tutaj wagon, wypadek pociągu, to jest śmieszne. Gucio, fajna muzyka, dziękuję. To jest dobre. Widzowie. Ole! Tutaj macie poradnik. Kierunkowy na pozycję przód przyciskiem D. Pantograf. I tak, sobie tak. 102 od stawiamy na ruszy. Lokomotywa dzisiaj co prawda. Na numpadzie zmniejszamy minusem na numpadzie. Gaz Kanał radia regulujemy przyciskiem plus i minus. Jeszcze zwalniamy. To jak uruchomić EP09. Tutaj live Ozimek.
Włączę. Yo, siemano. Ja jestem...
Tutaj siostra mi ryczała w tle. Moje live'y.
Więc dobra, widzowie. Jedziemy już do...
Siema! Enlis, dzięki! Enlis, jesteś spoko. Naprawdę ci dzięki. Tutaj odcinek z Enlisem. Ej, dobra, odcinek z Enlisem. Tutaj, te. EP09011. A to jest śmieszne, widzowie.
Dobra, teraz. No dobra. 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 A więc siema, widzowie. Cześć. Ciekawe, czy to będzie śmieszne. Weź, dawaj mnie. Dobra. Okej. Okej.
A to było śmieszne.
Tej Train Sim World 2. New, dzięki! To.
Ej, yo, siemano. Ja jestem Yoshifan Gaming. No i witam was na dzisiejszym live'ie. No i tak. Live z maszyny.
Tej katastrofy. Wiatr by tego kioska zgniótł.
Yo, siemano, ja jestem Yoshi.
Problem z kontrolerem od PS4. Tutaj unboxing wagonu towarowego, mój piesio, naprawdę fajny.
Piesku, bierz mnie.
Ale śmieszny. Tutaj pociągi z toru głównego, a tutaj ostatni live przed świętami.
Ej!
To on się nazywa tylko Bigos.
Więc jedź, to już nie jest takie zadanie, że
To by nie ogląda. Wyniemy.
Amelia Waldon! To mój składzik tutaj.
Amelia Waldon. Spoko, kozak. Tutaj macie te Polregio. Własne składy.
Ja siemano, ja.
Tutaj Minecraft. Fajna katastrofa kolejowa. Naprawdę fajnie wyszła. Oglądałem wszystkie moje odcinki. I tutaj katastrofa.
Macie piękna katastrofa. Dobra. Jest. Tutaj N76 Elf. Vive Espana. I to wszystko! Więc narka, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć, pa pa!